Hej ludzie, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Helena i wracamy do Zagrajmy w This War of Mine. Lecimy sobie dalej z naszą gierą. Ech, weszliśmy w ostatni etap gry, który jest nudny. Potrzebuję leków dla Pawlego. Posłuchajmy radia. Dawno żeśmy nie słuchali radia. Coraz trudniej zdobyć świeże warzywa w Pogoren. Większość transportów wpada w ręce wojska lub rebeliantów. Jeżeli mieszkasz w Pogoren, pozostań w domu i zaklępuj, zamknij drzwi na klucz. Uzbrojone bandy wyległy na ulicę. Dobrze wiedzieć. Z przyjemnością ogłaszamy, że robi się coraz cieplej. Spodziewam się, temperatury będzie dalej rosnąć w nadchodzących dniach. Z pewnością będzie to ulga dla mieszkańców Pogoren. Tak, muzyka klasyczna niech sobie leci. Ty zrób dwa filtry. Teraz jest ważniejsze zrobienie dwóch filtrów niż czegokolwiek innego. Dzisiaj nikt do nas nie przyjdzie niestety. Hmm. Nie jestem z tego powodu jakoś specjalnie zawiedziona, jednak smutno mi trochę, szczerze mówiąc. Zrób bimber. Bimber jest ważny. Dwa bimbry myślę. No, dwa bimbry. Czy trzy, nawet cztery. Wow, ile bimbru zrobisz. Wiesz co, zrób. Yy, dlaczego? Dlatego, że bimber jest bardzo cenny. Warzywa są od czasu do czasu cenne, papierosy są też od czasu do czasu cenne, ale bimber jest, i alkohol zresztą jest cenny przez cały czas. I to trzeba mieć na uwadze. Dzisiaj sobie nie zasiejemy warzywek. Co prawda nie muszę tego robić, no chociaż byłoby miło. Niestety ważniejsze dla mnie jest właśnie, potrzebuję wody. Ważniejszy dla mnie jest bimber w tym momencie, bo naprawdę bimber jest o wiele cenniejszy od warzywek. Zrób. Ok, już jest siedemnaście stopni na jednym paliwie, czyli będzie... Już nie musimy się martwić o ogrzewanie naszego miejsca do życia. Nie mam filtra. Tak, czyli używamy jeden filtr z tego, co mi się zdaje. Czy ja zrobiłam po prostu jeden filtr? Zrobiłam po prostu jeden filtr. Hm, tak też można. Dobra, mam dużo amunicji, mam trochę broni, mam nóż, mam, mam wszystko. Dziś w nocy wyślemy Pawlego do szpitala. Może nam go wyleczą. A może nie, zobaczymy. Mam nadzieję, że go wyleczą, to było bardzo, bardzo fajnie. Przy okazji w szpitalu jest kilka kupek, które możemy po prostu podnieść i yy, przeszukać. Więc to też trzeba mieć na uwadze. No, szybciej Bruno, szybciej. Dobry kucharz, głodny, zmęczony. Paweł jest chory.
No bo wiecie, ch- chyba za odkrycie wszystkich tych jest achievement, że byliśmy wszędzie. Kliknęłam przez przypadek tutaj. On się położył i nie wstaje, to dobrze. Okej, wszyscy są zmęczeni, tak? Tak, wszyscy są zmęczeni, ale i tak czuwaj. Czuwaj. Nie, on nie jest zmęczony. Szukaj zapasów. Pójdziesz tutaj. Będziemy już wszędzie w takim układzie. Mm, przygotuj się. Czy chcesz, żebyś coś ze sobą zabrał? Nie chcę, żeby ni- żebyś nic ze sobą zabierał, ponieważ tam nie ma rzeczy, które yy, nie chcą kraju szpitala. Tak. We've been everywhere. Tutaj trzeba być ostrożnym, ponieważ tutaj jest żołnierz, który nas zastrzeli, jeżeli będziemy biegać, szaleć i rozrabiać. Dzień dobry. Pilnuj się, kolego, mam cię na oku. Dokładnie. On nas będzie obserwował. Teraz możemy sobie biegać spokojnie, ponieważ on nas zobaczył. U, warzywa. Wow. Okej, minął nas. Świetnie. On nas może wyleczyć? Same śmieci. Ale możliwości. Ale super, dali mi leki. Jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu. Dziękuję mi. Słuchaj, koleś, dałeś mi leki. Przyjdę tutaj następnym razem. Yy, może nawet Brunem, czy z Latą. Myślę, że Brunem. Z Laty bym zostawiła yy, z Pawłem na noc. Witaj, kolego. Aha, ty, tutaj nigdzie się nie mogę dostać. Chodźmy tutaj na górę. Witaj.
Tam też jest kradzież. Ech, jakieś śmieci. Zabiorę tylko te rzeczy, które mają właśnie taką łapkę. Nie będę ich okradać. Weź wszystko. I tak dość dużo, bo warzywa teraz, to wiecie, to jest naprawdę dużo. Warzywa mogą nam zrobić naprawdę medale tym siostrom. Tak, zgadzam się z tobą. Witam, szanowny pana, sugeruję nie robić nic głupiego, okej? Nie ma sprawy. Okej, tu jest coś, co mogę przeszukać. Jak przyniesiemy im leki... O, mięso i ten, wow. Jak przyniesiemy im leki, to Paweł powinien się poczuć lepiej. Chętnie je odkupisz, tak? Co tu masz? Nie masz nic ciekawego. Masz cukier. Wow, serio? Już, już, Jezu. Nie martwcie się, przyjdę tutaj i dam im leki. To na pewno. Jednak naprawdę chciałam wyleczyć najpierw Pawlego. To był dla mnie priorytet, więc zaraz im tak pomożemy. trzydzieści osiem. Nie masz aż tak wiele, nie chwal się. Kontynuuj. Przez to, że mamy zabezpieczony tak dobrze dom. Lekko chory, właśnie. Wziął leki, jest tylko lekko chory. To jest zarąbiste. A nie, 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 nie. Idziesz tutaj. Idziesz tutaj przede wszystkim. Właśnie przez to, że mamy tak dobrze zabezpieczony dom, e, nie atakują nas tak bardzo, bo zwykle podczas właśnie tej podniesionej przestępczości, jeśli nie mamy załatanych tych dziur, e, tej, tej i bodajże tej, masz... Nie masz paliwa, to gdzie ty lecisz? Zrób paliwo najpierw. Gdzie jest Zlata? Gdzieś ty poszła, babo? Zrób paliwo. Tylko myślę, że z książek. Mm. Z drobiazgów to ja zrobię...
Z drobiazgów to ja zrobię e, filtry. Przynajmniej jest ciepło. Gdzie ty tu masz ciepło? Jest trzynaście stopni. Minimalna rekomendowana. Zbyt wiele nieprzespanych nocy. Rozumiem, że jesteś zmęczony, Bruno. Jednak musisz ogarniać życie. No i nie zasiałeś w końcu tych roślinek. Fajnie by było, gdyby przyszedł dzisiaj handlarz, bo mam dużo warzyw do, do handlu. I czego potrzebuję? A, to jest pytanie. Chodź tutaj z lata. W sumie cztery wystarczy na dwa dni. To i tak dużo. Potrzebuję pomocy. Tak, jakiej pomocy potrzebujesz? Witam sąsiadów. No dzień dobry. Dzień dobry, mieszkam niedaleko i zauważyłem, że zajęliście ten opuszczony budynek. Przychodzę z wieściami. Wczorajszej nocy rzucono pomoc humanitarną. Większość zasobów zrekwirowali rebelianci, ale pominęli jeden. Wylądował na terenie niekontrolowanym przez żadne, żadną ze stron, więc może tam być niebezpiecznie, ale myślę, że pod osłoną nocy powinno nam się udać do niego dotrzeć. Pokażę ci, gdzie jest, jeśli pomożesz mi przetransportować zapasy. Umowa stoi tak. Ojeju. To znaczy cieszę się, że mu pomogłam, że wysłałam Zlatę. Ten jest bardzo zmęczony. Jednakowoż, dokładnie. Nie mam teraz wody, a ona mi jest potrzebna do tego. W sumie jeśli szybko zrobię i założę filtry cztery godziny, to powinni jeszcze dzisiaj zjeść przynajmniej jedną potrawę. Na ich dwóch akurat wystarczy. Tak, on jest bardzo zmęczony, więc to jest po prostu... Ponieważ dzisiaj nikt nie przychodzi, w sensie handlarz, więc bimber mogę zebrać jutro. Chociaż tyle. Ale on jest zmęczony. No serio.
Wątpię, że ich da radę dzisiaj nakarmić. A dobra, najwyżej jutro zjedzą po dwa posiłki. Czy jeden będą jeść przez dwa dni. Tak też można. Nie mogę sobie znaleźć wygodnej pozycji, no. Kładź się spać. No dobra, mówi się trudno. Dzisiaj posiedzicie sobie w domach, a zaraz zjecie dwa posiłki i tyle. No to się połóż przecież. Okej, jeju. Głodny, lekko chory, smutny. Dochodzisz do siebie. No dobra, dzisiaj już nic więcej nie zrobię. Wyśpisz się, Bruno. Jesteś bardzo zmęczony. Eee, no niestety, dzisiaj nikogo nie wyślę nigdzie. No już mam wszystko odblokowane, chociaż tyle. Pokaż mi supermarket. Broń bardzo dużo. Mogłabym się tam udać i pozbierać yy, ten proch strzelniczy i łuski. No dobra, zostań. Zaatakowano nas. No, czuje się znacznie lepiej, musi tylko mieć na baczności. Musi tylko mieć na... Zaraz, zaraz. Ktoś próbował nas okraść, była to uzbrojona po zęby banda bezwzględnych łupieżców, ale udało nam się ich przepędzić. Na szczęście wszyscy byliśmy uzbrojeni, nikt z nas nie jest ranny i napastnicy nic nie ukradli. Jesteśmy w stanie się bronić. Tak. Zlata ewidentnie nie czuje się zbyt dobrze, trzeba dać jej jakieś lekarstwa. Zlata przyniosła trochę zapasów z zasobnika pomocy humanitarnej. Dobra. Zlata. Ty się, Bruno, wyspałeś. Bardzo głodny, smutny. Okej, ty się kładź. Zlata musi się położyć, po prostu to jest mus. Ty musisz im przygotować posiłki. Mamy dużo jedzenia, chociaż tyle. Nie masz paliwa. Cholero ty jedna. Z czego możesz zrobić? Zrób jedno z tego i drugie zrobisz z, z książki. Okej, i teraz gotuj. Cztery posiłki. Dobra, bio. Muszę jak najszybciej wymyślić sposób na zdobycie jedzenia. Macie dużo jedzenia. Chora dochodzi do siebie. Najlepiej to by było to ulepszyć i ogarnąć.
Ale dobra. <clears throat> Zjedz. Wow, ile ja mam mięsa. A no tak, przyniosła dużo mięsa. Nakarm ją. A ty jedz. Okej. Ciekawe, kto mi przyjdzie dzisiaj. Bardzo bym chciała, żeby przyszedł mi, nie wiem, jakiś ktoś, kogo by mogła wysłać Franco. Coś mi się zdaje, że już nie będę mieć więcej pomocników. Kładź się spać. Kładź się spać. A ty idź tutaj. No kładź się spać. Wiesz co? Ty najpierw weź bimber. Już jest wystarczająco ciepło, żeby się nie martwić o yy, paliwo. No dalej, wiem, że tu jesteście. Spoko. Już do ciebie lecę. Mam dużo bimbru, mam trochę jedzenia. Ubijmy interes. Tak, możemy pogadać. Okej. Przede wszystkim. Chcę to, chcę to. Bardzo hojnie, okej. Eee... Voila. Pawle, ty jesteś lekko chory, więc ty idź tutaj. Ty dalej handluj. Nic z tego, muszę się bardziej postarać, bardzo hojnie. Super. Leć, yy, gdzie ja chcę? Leć tutaj. Co ci jest potrzebne? cztery, osiem. Czyli mogę mu sprzedać trzy. Yy, trzy, jak to się, części elektryczne. Yy, wyłączyłam sobie przez przypadek, ok. Części elektryczne. Potrzebuję zwykłe części. Części trzy. Drobiazgi dwadzieścia. Drewno dwadzieścia. Ok. Drobiazgów podejrzewam tyle nie będzie miał. Eee... No, drobiazgi, drobiazgi, drobiazgi. Eee, co ci jest potrzebne? T, t, t. Nic z tego muszę się bardziej postarać. Świetnie umowa stoi.
Tak. Okej. Co mi jest potrzebne do gitary? Zobacz. Mam wszystko, co jest potrzebne do gitary. Ale czy ja chcę teraz gitarę? Przydałaby się, z lata umie grać, podniosłaby ich na duchu. Ale teraz i tak nie może grać. Więc olejemy gitarę. A ty, co ty tutaj masz? Okej. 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 Zgoda, świetnie. Ja od niego wzięłam wszystkie części, tak. Części elektrycznych nie potrzebuję. Masz cukier? Nie masz cukru. Masz leki. Bardzo by mi się przydały te tabletki. Chyba żartujesz. Chyba żartujesz. Jeju, jakie to drogie. Hmm, hmm, hmm. Hmm, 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 hmm. Czy on zrobi równą wymianę? Nie. Dobrze wiedzieć, że to działa na naszą niekorzyść. Czy jest coś, co mogę ci dać? Nie mam nic, co mogę ci dać. Niestety. A dobra. Jestem coraz bliżej posiadania własnych leków. Chyba że dam ci to. Dam ci to. Tego ci nie dam. To ci mogę dać. Jeszcze dwa te ci mogę dać. To wszystko, co ci mogę dać. Reszta mi jest potrzebna. I się nie zgadzasz. No nic. Zrobimy bimber. Będę go mieć na następny raz zwyczajnie. Człowieku, ja mam dużo zapasów. No, żegnaj. Okej. Położyłabym go spać, ale on nie chce spać. Więc dziś w nocy będzie leżał. Posłuchaj radia. W ogóle, to prze... Lelelele. Przede wszystkim filtry. I woda. To jest po prostu mus i najważniejsza rzecz na świecie. Ale drugi filtr nastawimy sobie w następnym odcinku, a w tym podziękuję już Wam bardzo serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.